Cześć, z tej strony ja nagrywam kolejny odcinek na moim kanale, tym razem widzimy się w quizach, quizy, no. No i dobra. Nowe, losowe jakieś, dobra, losowy quiz. Wszystkie quizy, rozpoznaj kraj po wskazówkach. I dobra, ja wam powiem jeszcze. Raczej nie nagrywam. Raczej w filmach nie robiłem tego, ale może zmienić, może się zmienię, bo jak wiecie, widzowie lub nie, ale raczej powinniście wiedzieć, jeśli oglądacie filmy. To ja nigdy nie wspominałem, nigdy, no kiedyś wspominałem, teraz nie, ale kiedyś wspominałem o subach, o lajkach. No może w sumie zacznę wspominać, żebyście subskrybowali kanał, lajkowali. Z góry dziękuję. No i Sana. Dostęp do morza, oceanu plus dwóch sąsiadów, nie wiem. Ryga to Łotwa. Plus minus Nur Sultan. Nie Kazachstan. Tak, Kazachstan, dobra. Addis Abeba, nie wiem. Dostęp nie mają oceanu, morza. Port Skopje. Skopje to będzie Macedonia. Macedonia. Starczy, starczy. Teheran to będzie Iran. Madryt, Hiszpania. Manila to będzie Manila, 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 Manila to była ta. Nie Tajwan, co, Filipiny. Lublana to była Słowenia. I Nairobi. Nairobi to było gdzieś w Afryce. Nigeria? Nie wiem. Bogota. Bogota to Boliwia? Liczba sąsiadów 0. Antarel. Madagaskar? Madagaskar? Tak. Nairobi 5 sąsiadów. 5 sąsiadów. 5 sąsiadów. Sąsiadów. Jeden sąsiad, drugi sąsiad. Nairobi.
Mają morze, mają dostęp do morza. Nairobi. Nairobi. Kenia? Dobrze. Bogota. Bogota to było ilu sąsiadów? 5. Bogota, z tego co pamiętam. Wenezuela. Nie. Nie Peru, ale to były te kraje. Urugwaj. Urugwaj. Paragwaj. Bogota to... Bogota. Chyba że źle myślę, ale chyba mi się wydaje, że to są kraje Ameryki Południowej. No jeszcze może być takich krajów Kambodża. Nie, Kambodża, Kambodża nie. Wenezuela, Boliwia, Bogota. Argentyna nie, Chile też nie. Nie. Brazylia na pewno nie. Kolumbia? Kolumbia. Katmandu. Katmandu. Nepal? Dobrze. Kigali. Kigali, czterech sąsiadów. Nie mają dostępu do morza. Butan, strzelam. Nie mają dostępu do morza. Pakistan ma. Nie mają dostępu. A jeszcze wam wytłumaczę. Tu chodzi plus minus, bo jest... Nie będę później wam... Dobra, później to wytłumaczę. Czemu jest plus minus, jeśli ktoś nie wie. Ale tak to... Kigali. Kigali 4... Nie wiem. Port Moresby. Jeden sąsiad. Sąsiad. Jeden sąsiad. Nie. San Marino? Nie, ale to by się nie miało portu w nazwie. Singapur? Nie, bo Singapur to Singapur. Addis Abeba to będzie Etiopia. Na 100%. Dobrze, dobrze. Sana? Sana nie wiem. Dwóch. Nie wiem, poddaję się. Jemen, Papua Nowa i Ruanda. A o co chodzi? Może, jak się to nazywało? Morze Kaspijskie.
Właśnie. Morze Kaspijskie i niby Kazachstan graniczy z Morzem Kaspijskim. I niby to jest morze, niby to jest. Ale tak naprawdę może to jest słone jezioro. Może nie wiem, skąd nazwa morze, ale tu nawet pisze jezioro, dlatego to jest plus minus, jeśli by ktoś nie wiedział. Następny quiz. Najwięcej występów w reprezentacji Argentyny. Dobra, no to zacznijmy od Messiego. Maradona na pewno. Maradona. Maradona w sumie, bo kiedyś się nie grało tyle meczy. O. Maradona. No nie, bo nie grało się kiedyś tyle meczy i tu chyba nie ma. No właśnie, nie chyba. Nie chyba, tylko nie ma. Kto jeszcze? Jak on miał? Dybala. Nie, Dybala nie ma. Od 2003 do 2018 nie wiem, od 2008 do obecnie. 2009, 2018. Zero bramek, to pewnie będzie bramkarz. Jak on miał? Jak on miał? To będzie na pewno, to na pewno będzie jakiś obrońca, bo 3 gole to będzie obrońca. To też raczej będzie, to też będzie obrońca. To może być pomocnik. To też może być obrońca raczej. To też obrońca. To też raczej obrońca. To albo pomocnik, albo napastnik, to różnie. To też może być napastnik, ale pomocnik raczej mi się wydaje. To będzie na pewno obrońca, a to będzie bramkarz. Albo jakiś też obrońca. Oni mają teraz tego. Nie, ale on jest... Nie wiem, poddaję się. Sergio Romero, Aguero. Dobra. Di Maria. Chodziło mi o... Nie Dybala, tylko Di Maria mi chodziło. Mascherano. Mascherano, Zanetti. Mówiłem, że obrońcy. Ale Di Maria mi chodziło, nie. Pomyślałem. Bo nie pomyślałem.
Wymień wszystkie drużyny Premier League. Wszystkie drużyny, no to na pewno będzie Manchester United. Manchester UTD? Nie, United. Manchester City pewnie. Manchester City. Arsenal. Arsenal. Chelsea. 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 Dobra, jest. Liverpool. Liverpool. Kto jeszcze będzie mógł grać z takich większych klubów? To Tottenham? Tottenham? Nie, nie było to. Nie było Tottenhama. West. Jak oni mają West Ham? Nie. West Ham nie. 2019-20. To było 4 lata temu, albo nie, 5 lat temu nawet. To może jakiś jeszcze Arsenal, drugie miejsce jakiś. Albo to teraz jest jakiś słaby klub, albo też jest dobry, o którym nie zapomniałem. Birmingham? Birmingham? Nottingham? Nottingham Forest? No, Nottingham Forest? Czy jak oni mają tam? Newcastle. Newcastle. Nie? Nie wiem. Drugie, trzecie, czwarte, piąte miejsce. 2019. Drużyny napisane są w kolejności alfabetycznej. Okej, to nie jest drugie. Aha, bo ja myślałem, dobra, alfabetycznej, no to pewnie będzie A lub B lub C. A. Birmingham. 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 Ale jak ja jakiś klub, nazwę klubu napisałem po prostu źle, ale wiedziałem, o co chodzi. Ja sobie to zaliczę jednak za punkt, bo błąd jedynie literowy, ale wiedziałem, o jaki klub mi chodzi, no ale no nie wiem, nie.
Pewnie będę myślał, o, takie łatwe? No oczywiście, Aston Villa, okej. Mogłem, nie, zapomniałem o tym klubie. Leicester, Crystal Palace, Everton, super, mogłem. No Newcastle to sobie pisałem. Czy ja na serio napisałem Newcastle? Ale wiedziałem, że chodzi o Newcastle West. No przecież napisałem West Ham. I Tottenham też napisałem, ja. No Birmingham nie było, no ale te trzy kluby pisałem, to ile powinienem mieć? 7. A dobra. Juventus skład, teraźniejszy skład, no to Arkadiusz Milik. Nie Dybala, co? Bala. No właśnie, nie. Rico, nie, Rico nie, nie ten klub. Młody Yildiz. Yildiz? Jak się tylko pisze? Yildiz? Y, I, I, Yildiz. Co? Y, I, Y, I, L, D, J, Yildiz. Yildiz. Dziękuję bardzo. Jest pan o nazwie z Vlahović. Dusan Vlahović. To jeszcze. Kto tam jeszcze grał? Kurde. Nazwiska. Bremer. Kto jeszcze? Bramkarz, nie pamiętam jak się nazywa. Bramkarz to był. No nie pamiętam. Yildiz. Pomocników, kto tam grał? Rovella. Rovella. Rovella? Nie, nie. A nie, nie ma. Nie.
O panie. Nazwiska. Kto tam grał? Nie, to nie ten sezon, bo to sezon temu grał osoba, która gra teraz w Chelsea. No teraz w myślach miałem jego nazwisko. Teraz nie mam. Zapomniałem. Jak on miał? Nie Chelsea, nie, nie. Chiesa, Chiesa. Ale nie. Nie, bo to nie ten. Kto tam gra? Nazwiska, nazwiska, nazwiska. O nie, no nie przypomnę sobie. Za nic. Perin! No właśnie, Gatti, Danilo, Locatelli, Gonzalez, Kalulu, McKennie, Thuram. Mm. Jak mi to wszystko z głowy wylatuje. No o, najtrudniejsze pytanie z geografii. Dobra. Najszczęśliwszy kraj. Prosto. Finlandia. Stworzono w nim sklep IKEA. Szwecja. Na razie proste są pytania. Kraj, z którym Francja dzieli największą granicę. Brazylia. Największy kraj bez lotniska. To może być Monako? Nie, Monako będzie miało. Może być San Marino? Albo nie, Czad. Albo Derka. Albo nie wiem, Nigeria. Albo Kosowo. Albo Sudan Południowy. Ja już od razu myślałam o Afryce. Watykan. <laughs> Nie no, będzie większe. Maroko? Nie, Maroko będzie miało. Nie, Islandia, bo do Islandii można je przylecieć. Dobra, już miał kiedyś nie Derka. Zair to się nie pamiętam.
Zair? Nie pamiętam nazwy. Jako jedyny kraj w Afryce nie został skolonizowany Etiopia. W jakim kraju jest najwięcej ludzi anglojęzycznych? Egipt? Strzelam. Albo RPA. RPA. Nie? To nie wiem. W jakim kraju, żeby przejść przez dzielnicę przeciwnicę, trzeba zmienić pas drogowy? Egipt? Nie wiem. Nie wiem. Czerwone nie wiem. W jakim kraju jest miasto Angeles? Nie wiem. Na terenach miasto Angeles, nie Los Angeles, ale wiem. Nie wiem. Na terenie jakiego kraju była cywilizacja? A. USA. Nie. Australia? Kanada? Wielka Brytania? No nie no, Stany Zjednoczone. A więc, bo czemu ja nie wiem, czemu ja myślałem o Afryce. Na terenie jakiego kraju była cywilizacja? Nie wiem. Jaki kraj ma pod... Nie wiem. Saltanat... Afganistan? Wietnam? Indie może. Indie, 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 Indie. Wiedziałem. Teraz. W jakim kraju urzędowym nie wiem. Nie wiem, Japonia strzelam. Ale nie no, nie no, Japonia nie. Andora? Okej. Libia. A no rzeczywiście. Chiny. A, tu tego nie wiedziałem. Butan i Belgia. Tego też nie wiedziałem. Filipiny. Nie wiedziałem. Sudan. Nie wiedziałem. Somalia. Też nie wiedziałem. Oman. Uman. Uman, Oman. Mądre. Nowa Zelandia. Okej. Mauretania. Okej. Losowy quiz. O. Z nowego Tuvalu? Co ja nawet się nie znam? To tego ja nawet nie, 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 nie. Zacznij nie poddaj się, ja tu nie znam nic. Macie, jeśli ktoś chce wiedzieć, to może sobie zobaczyć. Tu macie wszystko. Szybko lecę. Spowolnicie sobie tempo. Losowy. A, wymień powiaty z fikcyjnego z rodzaju Fangea. Nie znam. Nie, nie. Zawód związany z koleją. Maszynista. Konduktor.
Konduktor. Jak jeszcze? Z koleją. Metropolista. Nie. Maszynista. Sprzątać. Jak ktoś musi posprzątać cały ten syf, jak później, co ludzie czasem zostawiają, więc w pociągach, więc później by musiał ten w końcu posprzątać to. No to raczej nie jedna osoba, tylko kilka. Zależy, jak duży jest pociąg. No nie wiem. Przekładniowy? Nie, już teraz te... Nie pamiętam, jak się to nazywało, ale teraz to jest automatyczne raczej. Nie wiem. Kierownik pociągu, dyżurny ruchu, dróżnik, straż. No. No i dobra. Widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Już nie wiem kiedy, ale na pewno dzisiaj. W tym dniu. No i cześć.